Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj, moi drodzy, Środa Popielcowa. Obowiązuje nas post ścisły i jakościowy. Post ma pomóc nam umartwić ciało, byśmy lepiej mogli zrozumieć, co dzisiaj mówi nam Pan Bóg. Dlatego posłuchajmy, co ma nam Bóg dzisiaj do powiedzenia. Duchu Święty, który jesteś dawcą wszelkiego zrozumienia i wszelkiej łaski, otwórz nasze serca i nasze umysły, abyśmy słuchając Słowa Bożego rozumieli, co chcesz do nas mówić i potrafili to Słowo wprowadzić w czyn. Przyjdź, Duchu Święty, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Z Ewangelii według świętego Mateusza.
Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca twojego, który jest w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu twojemu, który jest w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie.
Tak jest, moi drodzy.
Bóg jest w ukryciu i zna nas doskonale. Wie wszystko o nas. Nic przed Nim nie musimy ukrywać i nic nie da się przed Nim ukryć. Dzisiaj Chrystus zachęca nas do tego, abyśmy w swoim wnętrzu, w swojej wewnętrznej świątyni, w swoim sanktuarium, w swojej duszy pozwolili Panu Bogu widzieć w nas dobre uczynki. Nie musimy tego robić dla innych, nie musimy tego robić dla naszych najbliższych, żeby nas widzieli czy pochwalili, bo to wszystko jest Bogu w nas znane. Chodzi o wewnętrzne postanowienie i o wewnętrzną postawę ze świadomością, że Bóg, który widzi w ukryciu, odda nam wszystko, co się w nas dokonuje, jeżeli tylko nie czynimy tego na zewnątrz, żeby podobać się innym ludziom. Dlatego, moi drodzy, dzisiaj słowo, które chcę, żebyście wzięli dla siebie, to właśnie bycie w ukryciu. Ale również, kiedy będziecie na Eucharystii, symbol, którym jest popiół, powinien przypomnieć nam, że jesteśmy my sami prochem marnym, ale dzięki Bogu ten proch może sam z nim rozmawiać i ten proch zostanie kiedyś wskrzeszony do życia wiecznego. Więc żeby nam nie umknęło, moi drodzy, że z prochu jesteśmy i w proch się obrócimy, ale dzięki Bogu mamy w sobie życie wieczne, to ten Bóg właśnie, który daje nam tę moc życia wiecznego, zaprasza nas dzisiaj do tego, byśmy przygotowywali się właśnie do zmartwychwstania. Przed nami długa droga, ale z Jego pomocą wszystko jest możliwe. Zatem zachęcam Cię, droga siostro i drogi bracie, abyś pomyślał dzisiaj o tym, że faktycznie jesteśmy tylko prochem i że Bóg Wszechmogący, Stworzyciel nieba i ziemi, to właśnie nas wybrał po to, byśmy z Nim żyli w Królestwie Niebieskim. I to On, Bóg, który jest w ukryciu, słucha naszej modlitwy, widzi nasze intencje, ale także nasze postanowienia. Więc pomyśl, co chcesz postanowić dzisiaj, w pierwszy dzień Wielkiego Postu? Jakie umartwienie chcesz sobie wybrać, aby w ten sposób pokazać Bogu, że pościsz po to, aby godniej przyjąć Jego łaskę? Zapraszam Cię do odważnej decyzji, zapraszam Cię do tego, abyś umiał i umiała odważnie wkroczyć w przestrzeń Boga, który jest w ukryciu i widzi w ukryciu, ale chce, byśmy o tym wiedzieli i zaprasza nas do tego. Na koniec, moi drodzy, pomódlmy się razem z Kościołem.
Panie nasz Boże, daj nam przez święty post zacząć okres pokuty, aby nasze wyrzeczenia umacniały nas do walki ze złym duchem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Moi drodzy, życzę Wam dobrego, błogosławionego dnia i życzę Wam dużo wytrwałości w dzisiejszym poście, ale również w Waszych postanowieniach na cały okres Wielkiego Postu. Niech Cię, drogi bracie, droga siostro, błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Szczęść Boże i do zobaczenia jutro o poranku.